Siemaneczko, z tej strony Wikiold. Dzisiaj nagramy pierwszy odcinek z nowej mapy do nagrywania w Minecrafcie. Ta mapa jest nowa, właśnie ją oprowadzę was po niej. Jeżeli wbijecie 60 łapek w górę, to będzie seria z tego. Normalnie tu jest taka zbrojownia jakby z różnymi częściami takimi tymi. Portal. Nie wiedziałem, że tu jest portal. Ale szczerze mówiąc, gram na niej pierwszy raz. A jeżeli wbijecie te 60 łapek w górę, to nagram kolejny odcinek i to może z kimś online nagram odcinek z tej mapy w Minecrafcie. Tu są ogródki, tam też jest ogródek. Tutaj różne takie farby, jakby to powiedzieć. Tu się farbuje zbroję. I tu. Gdzie jest to? A, barwniki. Tutaj nie wiem, co to jest. A, chyba do spalania. I tu jest to samo, ale tutaj też są potionki. Takie, te, akie. A? Tam różne rzeczy. Tu jest, jakby to powiedzieć, kuchnia taka jakby mini. Tu jest jedzenie. Tutaj jest lodówka. Można zobaczyć, co w tej lodówce jest. No, są takie rzeczy, mało ich tych rzeczy jest. Teraz tutaj pokażę wam, co jest. Tutaj jest też zbrojownia taka mała. I tu enchant. Okej, teraz tutaj mamy zbroję. Tej zbroi nigdzie z tych skarbów nie ma. Są same skórzane, barwowane i tu są takie rzeczy jeszcze. Tutaj jest sypialnia. No i gotowe. Chyba skończyliśmy to oprowadzanie po domu, więc pokażę wam dwór. Więc jak mówiłem, 60 łapek w górę i będzie kolejny odcineczek z tej mapy i z Minecrafta. Jeżeli wbijecie na serio te 60 łapek, to macie gwarantowane, że będzie kolejny odcinek.
A za bardzo tego nie wiem jeszcze. Bo zaraz mnie tu szkielet rozwali. Musimy dawać tyle. O kurde. I zombie nie ma. Dobra, bo wyłączyłem zombie, bo byśmy nie przetrwali tej nocy. Być może byśmy stracili level 6 i mieczyk. Więc ja tu muszę się przeprawić. O. Więc wbijecie te 60 łapek i mamy kolejny odcinek z tej mapy. Więc jeżeli odcinek się spodoba, dawajcie lajki, subskrybujcie mój kanał i te 60 łapek i mamy kolejny odcinek z tej serii Minecrafta. Jakby to powiedzieć, to będzie gra w Minecraft, tak można to powiedzieć. Dobra, pójdźmy do tych ogródków, pościnamy trzcinę. Tutaj o. O. Mamy już 18 trzciny, to odrośnie wszystko. Okej, jak zebraliśmy tą trzcinę, to teraz zerwiemy sobie melonów trochę. To jest, że tak powiem, taki spawn melonów, bo tu już odrósł.
Okej, tam będzie rósły dynie, okej. Zniszczę przez przypadek, możemy niszczyć dynię. Dzisiaj może też nagram tego dnia, a nie wiem, kiedy wrzucę odcinek taki z jazdy na kładzie. Powinno być dobrze, bo nie wiem, jeszcze takich odcinków nie robiłem, ale warto będzie zrobić. Więc zrobię, więc jak poprowadziłem was i ścieliśmy trzcinę, to warto teraz zakończyć odcinek. Zakończymy. Pamiętajcie, 60 łapek w górę, mamy kolejny odcinek z tej gry i na tej mapie. Na razie.